Widzisz? Aj, kurde. Stop! Stop! Ja widzę nick na czerwono pisze, pisze cię okla, oklat. Cię oklat. Gdy, gdy jesteś na shifcie, shifcie, gdy jesteś na shifcie, to to widać. To to, to widać. Nagry, nagrywam. Nagrywam. Zobaczysz na filmie. Zobaczysz na filmie. Zobaczysz, zobaczysz na filmie. Serio. Zobacz. Serio zobaczysz. Nie, nie co, o, co to oznacza. Nie wiem. Szybko. No, nie ma. <laughs> Ej. Kurde. Kolwo. Ej. Tu! Tu kurde no! I oddawaj to, co mi ukradłaś. Chciałem ci coś pokazać, a ty kradniesz, kradniesz.